Moi drodzy, witam Was wszystkich z przepięknych Mazur. W końcu mi się udało dotrzeć do tego niesamowitego miejsca. Teraz się znajduję w Gałkowo i właśnie z tyłu mnie, jak widać, ten przepiękny domek, w którym będę mieszkać najbliższe dni. Jest tutaj naprawdę przepięknie. Jest bardzo fajny taras, też tutaj takie wygodne leżaki, można sobie poopalać się i odpocząć. Cały teren jest też w takich kwiatach, jest naprawdę zadbane, bardzo ładnie. I ogólnie Mazury takie miejsce, nie mi się wydaje, gdzie można się wyciszyć, odpocząć na łonie natury. Także bardzo się cieszę, że w końcu dotarłam do tego miejsca. Zawsze chciałam pojechać na Mazury, też popływać na kajakach. To będzie mój pierwszy, <laughs> moje pierwsze pływanie w życiu, także mam nadzieję, że się uda.
To przepiękne miejsce nazywa się Pan tu nie spał i mieści się w drewnianym budynku zaprojektowanym w tradycyjnym mazurskim stylu. Znajduje się ten domek w małej wsi Gałkowo, po prostu w samym sercu Mazur. Na całym podwórku rosną kwiaty, też na terytorium znajdują się leżaki.
Od razu mnie zauroczyli te drewniane drzwi. W pokoju się znajduje duże łóżko, też jest łóżko dodatkowe, także jeżeli przyjedzie więcej osób, to jest dużo miejsca w tym pokoju. Bardzo mi się podobają takie drewniane domki i jest z tego okna niesamowity widok na ogród. Też w tym pokoju się znajduje przestronna łazienka z wanną, także myślę, że na wyjazdach jest idealnie, kiedy jest wanna. Zobaczcie, jakie tutaj też są ciekawe tapety. Moje serce skradła ta cudowna oranżeria, w której od rana sobie można zjeść śniadanie, napić się kawy. Taki przepiękny widok jest na ogród. Tutaj też się znajduje kuchnia. Można zrobić sobie małe śniadanko, zrobić herbatę. Zobaczcie też każdy detal, jak tutaj jest dobrany i dopasowany. Kubki, różne przepiękne dekoracje.
A teraz chcę wybrać się na spływ Krutynią kajakiem. To było moje ogromne marzenie. Wybrałam do spływu odcinek Krutyń-Ukta.
I naprawdę podziwiałam tutaj przepięknych, niesamowitych widoków natury. Naprawdę odczuwałam takie magiczne uczucie, gdzie jesteś ty, kajak, perkozy, wokół cisza, chmury, piękne lasy.
Powiem naprawdę, że wrażenie niesamowite.
I myślę, że będę częściej przyjeżdżać na Mazury, odkrywać oczywiście dla siebie inne szlaki, bo naprawdę to była niesamowita przygoda. Miałam takie odczucie, że płynę wśród zielonego takiego tunelu, jaki tworzą właśnie zwisające gałęzie drzew. Dodatkowo oczywiście też płynęłam w towarzystwie dzikiej przyrody, która jest po prostu na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, tutaj pływają łabędzie, płyniemy dalej. Tutaj takie piękne też widoki drzew, wodorostów. Naprawdę zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie. Odczułam takie połączenie z przyrodą i naturą. Szczerze, jeszcze nigdy nie widziałam tylu ludzi na kajakach. Naprawdę zobaczyłam tutaj różne rodziny z dziećmi, bez, ludzie też z psami. Zobaczcie, jak pan sobie płynie z dwoma, dwoma pieskami. Także e, ogólnie też pan, który wynajmował kajaki, powiedział, że w tym sezonie i tak nie jest dużo ludzi. Jest naprawdę prawie dwa razy mniej ludzi niż w zeszłym roku. Pan powiedział, że czasami przyjeżdża tyle ludzi, że tutaj po prostu się robią aż takie korki z kajaków. Także w ten dzień takiego czegoś nie było. Na obiad moje widzowie na Instagram polecili mi pójść do tawerny, która się nazywa Żagiel. Ta tawerna się znajduje w samym centrum żeglarskich Mikolajek w porcie Wioska Żeglarska. Bardzo smaczne tutaj podają burgery i danie z grilla. Także serdecznie polecam to miejsce. Niestety w Mikolajkach była dość zimna pogoda, deszczowa, padało i przez to nie udało mi się ponagrywać w tym pięknym miejscu, ale zobaczyłam na szybko starówkę, też byłam tutaj nad jeziorem. No ale pogoda niestety nie dała mi nic nagrać. Już nastąpił mój następny dzień na Mazurach. Teraz chcę pokazać Wam, jaki jest niesamowity widok z pokoju na ogród. Zobaczcie, jak jest przepięknie.
A teraz ja się znajduję koło jeziora Nidzkie, które się znajduje przy miejscowości Ruciane Nida. Tutaj na miejscu też można wypożyczyć różny sprzęt wodny, na przykład jakieś kajaki, rowery, motorówki. Także można naprawdę fajnie spędzić czas na łonie natury. Przyroda oczywiście jest niesamowita.
Moi drodzy, proszę napisać w komentarzach, czy Wy byliście kiedyś na Mazurach, co Wam najbardziej tutaj się spodobało. Będę bardzo wdzięczna za jakieś porady, jakichś fajnych miejsc, co jeszcze warto zwiedzić na Mazurach. Też oczywiście myślę, że dla innych osób to będzie bardzo ciekawe. Będziemy razem odkrywać jakieś nowe, fajne miejsca. Ten port zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo ładnie.
Niestety, ale dzisiaj już jest ostatni mój dzień na Mazurach. Naprawdę odkryłam dla siebie tyle fajnych miejsc. Jest tutaj tak niesamowicie, tak ładnie, natura. Po prostu jestem pod wrażeniem. Nawet nie wiedziałam, że w Polsce jest tyle pięknych miejsc. Bo dużo zwiedziłam i nie wiedziałam nawet, że chyba jeszcze tyle mi zostało do zwiedzenia, bo cały czas odkrywam coś nowego, coś naprawdę ciekawego. Dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Oczywiście zapraszam też do oglądania innych filmików na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mój kanał, to oczywiście też zapraszam to zrobić. Buziaczki i do zobaczenia już w następnych filmikach. Pa, pa.